Cześć widzowie, witam Was w kolejnym, najnowszym odcinku najszybszej torówki dwudziestego wieku. Mamy dzisiaj trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego i dzisiaj chcę się Wami podzielić pewnym odkryciem. Odkryciem pewnej usterki, kolejnej usterki gdzieś tam, <laughs> kolejnego elementu, który w mojej R jeden nie gra tak jak powinien. I powiem Wam tak, no z czystej niewiedzy nie dokonałem tego pomiaru wcześniej, a powinienem w zasadzie tego, od tego zacząć. W momencie, kiedy wróciłem gdzieś tam w lipcu czy w sierpniu z pierwszego pomiaru na hamowni, gdzie okazało się, że moja R jeden zamiast stu pięćdziesięciu koni nominalnych ma tylko sto trzydzieści. Dzisiaj po prostu za namową kolegi, bardzo ogarniętego kolegi w temacie właśnie takiej R jeden, który ma taką samą R jeden, z którym właśnie sobie to koresponduję drogą instagramową, kolega namówił mnie na to, żebym sprawdził, czy ustawienie czujnika położenia przepustnicy w mojej R jeden jest poprawne, bo to, że ustawiamy zapłon tam względem rozrządu, to jest jedno, ale to, że po prawej stronie, skrajnie tutaj przy prawym gaźniku jest jeszcze zamontowany czujnik położenia przepustnicy, który można, rotując go wokół własnej osi, przestawić i tym samym wpływać na odczyty tego czujnika i na pewne ustawienia i na to, jak pracuje zapłon w obrębie różnych obrotów silnika. O, tak to mogę, tak to mogę ująć. Jeśli coś powiedziałem nie do końca precyzyjnie, wybaczcie mi, bo po prostu na tym się do końca nie znam, jak to wszystko funkcjonuje. Ja tylko po prostu, posługując się tutaj instrukcją od kolegi, e, mogłem dokonać pomiaru tego. I jak to się, słuchajcie, sprawdza, czy ten czujnik położenia przepustnicy ustawiony jest poprawnie. Ja sobie teraz zmienię kadr. Przyznam, że tutaj inżynierowie Yamahy no zrobili to dosyć fajnie, bo umożliwili to normalnemu człowiekowi, żeby to można było sobie zmienić. Słuchajcie, procedura jest taka, no trzeba najpierw wpiąć akumulator, wiadomo, że sobie gdzieś tam go podpiąłem. I teraz tak, zobaczcie, czujnik położenia przepustnicy jest w tym miejscu. O, to co pukam tutaj palcem, to jest czujnik położenia przepustnicy. Jest tu wkręcony z prawej strony prawego gaźnika, on ma swoją wtyczkę. I teraz tak, komunikat będzie się pojawiał na obrotomierzu. I procedura wygląda w ten sposób, że zobaczcie, jak przekręcę zapłon i wcisnę wtyczkę, to wtedy na obrotomierzu powinien się pojawić komunikat. Jeżeli czujnik przepustnicy ułożony jest dobrze, ustawiony jest dobrze, to na obrotomierzu powinna się pojawić wartość pięć tysięcy obrotów. Jeżeli ustawiony jest za nisko, to powinien się w ogóle nie podnieść, a jeżeli jest za wysoko, to powinien wpaść na dziesięć i pół. Tak to wygląda. Eee, Więc, jeżeli, na zamkniętym gazie oczywiście. Na zamkniętym gazie powinien pokazać nam pięć tysięcy obrotów, jeżeli wszystko jest ok. No więc dobra, robimy sobie procedurkę. I te, a jeszcze jedno. Na otwartym gazie, czyli na otwartym rolgazie powinien pokazać tą wartość górną, czyli dziesięć i pół. No ale my szukamy bazowego ustawienia, czyli będziemy patrzeć, jak się to prezentuje na zamkniętym gazie. Dobra, przekręcam zapłon. Ok, patrzcie. Wpinam wtyczkę. Gdzie jest ta wtyczka? Ok, wtyczka wpięta. I zobaczcie, co się dzieje na obrotomierzu. No właśnie, i teraz patrzcie. On wpada na pięć tysięcy, ale skacze, ale coś się dzieje. Wpada, spada, wpada, spada, wariuje. Generalnie oznacza to chyba, że ten czujnik po prostu jest uszkodzony. Bo teraz patrzcie, jak otworzę gaz, zobaczcie, wezmę kamerę dalej. Patrzcie, rękę kładę na rolgazie i patrzcie na obrotomierz. Dodam milimetr gazu, czyli otwieram gaz i już wpadł na dziesięć tysięcy. Czyli tu jest niby sygnał, że jest ustawiony poprawnie. Zamykam gaz, wpada na te pięć, ale skacze. Czyli na zamkniętym gazie no, pokazuje wartości, znaczy nie możemy uznać, że to jest poprawnie, bo strzałka powinna stać w miejscu na pięciu tysiącach. Świadczy to raczej o tym, że czujnik jest uszkodzony. Taka jest ta wstępna diagnoza i czujnik prawdopodobnie jest wymieniony. Jeszcze raz zobaczcie sobie. Dosłownie milimetr, patrzcie, przekręcę rolgazem, milimetr i już jest dziesięć tysięcy. Do końca, jak odkręcę, tak samo też dziesięć tysięcy trzyma. Będę zamykał, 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 zamykał. Dochodzę prawie do końca. Ostatni milimetr jest i już jest znowu ta wartość skacząca. Więc jakie wnioski? Dobra, już zamknę ten zapłon. Okej. Wnioski są, no, znaczy inaczej, to nie jest mój wniosek, tylko tutaj kolega już mi doradził korespondencyjnie na szybko, że wygląda to na to, że czujnik, jeżeli chodzi o jego położenie, było względnie poprawne, ale sam czujnik uległ uszkodzeniu. I gdzieś w jakimś przedziale obrotów to może wpływać na ogromne przestawienia zapłonu, tym samym na złą, źle dobraną pracę silnika, no i na pewno na jego parametry, jeżeli chodzi o przebieg momentu obrotowego i mocy. W dole w ogóle obrotów, no ten silnik, jeżeli chodzi o przebieg momentu, to pracuje paskudnie, obrzydliwie. To jest wartość, słuchajcie, to jak fale na po prostu oceanie w trakcie sztormu. Obrzydliwie to wygląda. Bardzo nieładnie. W porównaniu z takimi seryjnymi wykresami to jest po prostu no, dramat.
Więc tutaj się dopiero pojawia coś tam delikatnie w środku, pomiędzy, wiecie, siedem a osiem i pół tysiąca, coś ten moment tam dochodzi prawie do nominału, ale potem znowu bardzo szybko opada. Niby płynnie się wkręca do końca, ale gdzieś tej góry znowu traci. Dobra, no mamy informację taką, że czujnik na pewno jest do wymiany. To jest na pewno w komplecie do wymiany tutaj z całą tą operacją ustawienia, wymiany głowicy. Natomiast wydaje mi się, że dobrze byłoby postarać się znaleźć na szybko jeszcze czujnik przed demontażem silnika i na szybko wymienić ten czujnik. Wymiana nie jest trudna, bo wystarczy, że zdejmie się airbox, czyli no, trzeba ten airbox zdjąć. Trzeba następnie na szybko tam wszystkie gaźniki poluzować, podnieść gaźniki, żeby tutaj uzyskać dostęp do tych o dwóch śrub, no bo teraz nie mam jak tam dojść, no bo tutaj blokuje mnie rama, prawda? Ja po prostu muszę te całe gaźniki o dziesięć centymetrów podnieść do góry i wtedy będę mógł się do tego dostać. I jeszcze przed rozbiórką silnika, żeby sprawdzić, czy coś to dało, bo jeżeli nam to się uspokoi i będą te wartości pokazywane dobrze, no to cholera, no to, to może by się przydało, żeby jakieś kilka stopni na plusie było i trochę suchego i jakieś, wiecie, jakiś, jakąś jazdę próbną dokonać, bo może się okaże, że nagle, że silnik zmieni całkowicie swoją charakterystykę pracy. Bardzo mnie to ciekawi, kolejny fajny trop się pojawił w całym tym temacie, no i myślę, że warty dalszego monitorowania, dalszego sprawdzania. Słuchajcie, tyle ode mnie dzisiaj, jeżeli chodzi o dłubanie w naszej R jeden. Hmm, powiem tylko jeszcze, że jeżeli chodzi o całą operację wymiany głowicy, to uwzględniając, że będziemy się bawić na częściach O M owych, oryginalnych, koszty póki co całości, czyli z przygotowaniem głowicy, całą obróbką, z planowaniem, e, ustawieniem zaworów, wymianie uszczelniaczy zaworowych, dobrej uszczelki pod głowicą i całej operacji wymiany. Słuchajcie, póki co cały kosztorys przekracza dwie trzecie wartości zakupu motocykla. Także ja to muszę trochę niestety zrewidować i poszukać gdzieś jakiejś redukcji kosztów, ale to nie jest temat na dzisiaj. Póki co dzisiaj na tapecie jest ten czujnik położenia przepustnicy, który trzeba zmienić. Tyle ode mnie na dzisiaj, słuchajcie, dziękuję i do następnego. Cześć!